Witam w moim studio. Na potrzeby tego programu właśnie piękne studio wybudowałem tymi rękoma. Tymi. W tym studio będziemy kręcić właśnie Q&A. Zajebiste studio. Podoba wam się? Jeżeli się podoba, piszcie. Co będziemy w tym studio nagrywać? Już mówię. Q&A pierwszy temacik. Nie mam gdzie tego nagrywać, to będziemy tutaj nagrywać. A co? To jeszcze jest do wykończenia. Na razie jest taka ściana, drzwi zajebiste na hakerów. Ram pam pam. Musi być ochrona. Tutaj będziemy nagrywać Q&A i być może coś jeszcze. Na razie myślę, co by tutaj pokminić na internetach. Dawajcie pytania do pierwszego, nie, to już będzie trzeci Q&A, Q&A, czyli pytania i odpowiedzi moje z trasy, nie tylko. Zapraszam do zadawania pytań. Mam jeszcze te stare pytania pod tamtymi starymi odcinkami, ale spokojnie, pomału, pomału, pomału kończę remont. Się biorę za to, ram pam pam. Studio mam dość, dość duże, będę tu mógł robić dużo ciekawych być może rzeczy. A zgadnijcie, gdzie jestem i wam powiem, że to nie jest piwnica i nie jest to u mnie w mieszkaniu. <laughs> Może bywają lepsze miejsca do nagrywania. Kapitan Cox, Cox, Kapitan Cox, Cox. Mam takie coś. A tak całkiem poważnie, jest to jedno z miejsc, które tutaj jest spokój i cisza praktycznie. Oprócz z hałasu z zewnątrz. Ale tutaj właśnie będzie miejsce i będzie czas i spokój, żeby sobie ponagrywać, pogadać do kamery bez żadnego przeszkadzań jakichkolwiek. Zapraszam do zadawania pytań. To takie tylko taki wstęp do mojego studia. Wiem, niektórzy tutaj by powiedzieli, że nie jest za pięknie. Jest prawie jak w piwnicy u tego gostka z dupy. Jak oglądacie, na pewno znacie, a na pewno widzieliście choć raz. I to nie jest przez to, że ja od niego zerżnąłem to, tylko po prostu mówię, mam takie studio i w sumie w domu często teraz nie mogę nagrywać, a mówię, mam takie studio, to dlaczego z niego nie skorzystać, co nie? To jest moje studio od dzisiaj. Spokojnie, tego nie będzie, tego nie będzie. Chociaż siedzisko... O, dobra, nie. Tego na pewno nie będzie. Jeszcze jest taki temat, żeby z tej perspektywy nagrywać w moim studio. Piszcie, która perspektywa jest lepsza. 1 czy 2? To jest 2, to jest 1. Jest to jakiś kurwa cwaniak? Nie. Dobra, na tą chwilę to jest to wszystko z mojego studia. Podoba się? Piszcie, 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 czy się podoba zajebiste studio. Jeszcze właśnie znalazłem trzecią perspektywę w moim zajebistym wielkim studiu, profesjonalnym dodam. Także głosujcie na 1, 2, 3 pozycja. To jest trzecia pozycja, zajebista pozycja. Prawda, jeszcze światło jest kijowe, ale to ogarnie. Mam tutaj takie, takie lampy. To będzie jak w dzień. Pozdrawiam serdecznie.